Maria Wilgosz, zapraszam na kolejne wydanie Faktów Milickich. W dzisiejszym wydaniu finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Miliczu, Orszak Trzech Króli, ptasia grypa czterdzieści kilometrów od Milicza. dwunastego stycznia zapraszamy na Milicki Rynek, gdzie odbędzie się finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jednak nie wszystko, gdyż o godzinie jedenastej organizatorzy zapraszają na wspólny, trzeci już milicki bieg Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Trasa biegu to pięć lub dziesięć kilometrów. Zapisać można się na stronie bieg kropka t v p m kropka p l lub tuż przed startem w namiocie organizatora.
dwunastego stycznia po raz dwudziesty ósmy zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Chciałem zachęcić Państwa do wzięcia aktywnego udziału, czyli do wsparcia tego bardzo ważnego przedsięwzięcia. Jako starosta szczególnie jest mi to bliskie, ponieważ szpital nasz otrzymał i mam nadzieję, że otrzyma w przysz-, w przyszłych latach również wsparcie, y, dzięki temu, co uda się zebrać Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Wspierają i tych najmłodszych, i tych najstarszych, także warto pomóc i zachęcam Państwa do wzięcia udziału.
Prawie równo pięć lat temu siedziałem przy moim nowonarodzonym wnuczku, który leżał w inkubatorze. Było to w milickim szpitalu. W pewnym momencie mój wzrok przykuło czerwone serduszko naklejone na to urządzenie. Rozejrzałem się po sali i zauważyłem więcej tych znaków, właściwie naklejone na każdym sprzęcie. Jak powiedziała mi potem moja córka, właściwie wszystkie nowoczesne urządzenia na milickiej neonatologii, a także na pediatrii pochodzą ze środków Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od tego momentu dziękuję Bogu za kogoś takiego jak Jerzy Owsiak, jak ta fundacja, jak szlachetne dzieło, które wykonują i z którego korzystał także mój wnuczek. Od tego czasu mój udział w tej orkiestrze stał się dużo bardziej autentyczny, prawdziwy.
a moja ofiarność także zdecydowanie większa. Dlatego w tę najbliższą niedzielę, kiedy będziemy mijać dzieci, młodzież, różnych ludzi z puszkami na datki, bądźmy hojni, bądźmy ofiarni, tak aby być może w innym szpitalu inny dziadek mógł skorzystać z tej naszej hojności i cieszyć się swoimi wnukami, tak jak ja cieszę się swoimi. A to czerwone serduszko niech trafia także do naszych serc i do naszej hojności.
Tradycyjnie już i uroczyście obchodziliśmy w tym roku Święto Trzech Króli. Po mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli orszak wyruszył w kierunku milickiego rynku, a następnie do hali sportowej przy szkole podstawowej numer jeden imienia Mikołaja Kopernika, gdzie odbyły się jasełka.
Teraz bardzo serdecznie Państwa witam w Szkole Podstawowej numer jeden imienia Mikołaja Kopernika w Miliczu. Jako gospodarz zapraszam do przeżywania kolejnej odsłony, tak jak już powiedziałam, Orszaku Trzech Króli. Na początku chciałam życzyć, aby ten rok przyniósł dla Państwa każdego samo dobro i żeby wszędzie była miłość. Bardzo proszę o przesłanie na rok dwa tysiące dwudziesty dziekana Milicza, księdza proboszcza Zbigniewa Słobodeckiego i burmistrza gminy Milicz, pana Piotra Lecha. Zapraszam serdecznie.
Kochani, ja bardzo się cieszę, że kolejny akcent radości bożonarodzeniowej, która tak naprawdę rozpoczęła się od pierwszego zapalonego światełka na naszej ziemi milickiej, na naszych ulicach. A pamiętamy, był to Adwent, a potem rynek, spotkanie ze świętym Mikołajem i te wszystkie wydarzenia, które prowadzą, prowadziły nas do radości betlejemskiej. Dzisiaj święto Objawienia Pańskiego, Orszak Trzech Króli, który w jakiś sposób zwieńcza Pewne wydarzenia też liturgiczne, ale te chwile będą trwały. Pamiętamy, że za tydzień mamy kolejny wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a potem festiwal tutaj w Szkole Kolęd i Pastorałek. Przeżywajmy to wspólnie, bo pamiętajmy, że tak jak radość bożonarodzeniowa jednoczyła nas w Wigilię przy naszych stołach, w naszych rodzinach, tak ma nas dalej jednoczyć jako tą wielką wspólnotę ludzi wiary, ludzi żyjących tutaj, działających do tego, aby tworzyć wszystko to, co nowe i piękne. Gwiazda Betlejemska to pewien symbol, ale od tej gwiazdy płynie siła i moc. Czerpmy z tej siły. Tego wszystkim życzę w tym nowym roku, żeby to, co zabłysło radością przyjścia Jezusa Chrystusa, owocowało w tych wszystkich wydarzeniach, które mają nam wszystkim służyć.
Kochani, trwając w tym klimacie bożonarodzeniowym, noworocznym, chciałbym, aby w tym roku wielu ważnych rocznic, wielu wspomnień, który nadchodzi, na tę najpiękniejszą na świecie krainę, którą zamieszkujemy, Najwyższy zesłał pokój, spokój, nadzieję i otuchę. Ponieważ widziałem dziś wielu dziadków ze swoimi wnukami, to jeszcze chciałbym dziadkom życzyć szczęścia, a ich szczęście realizuje się wtedy, kiedy mają zdrowe wnuki. Więc wszystkim dziadkom życzę, aby ich wnuki były zdrowe. Mój dzisiaj jest chory, dlatego go ze mną nie ma. Wszystkiego dobrego w tym nowym roku.
Pierwszy raz od kilku już lat powiat milicki ma własny budżet, który został przyjęty podczas szesnastej sesji Rady Powiatu Milickiego. W latach wcześniejszych budżet był narzucany przez Regionalną Izbę Obrachunkową ze względu na duże zadłużenie po tym, jak powiat przejął na siebie długi milickiego szpitala.
trzydziestego grudnia Rada Powiatu Milickiego przyjęła budżet. Bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ po pierwsze, po raz pierwszy od czterech lat zrobili to radni. Nie musieliśmy czekać na decyzję Regionalnej Izby Obrachunkowej, a więc pokazało, pokazało to to, że nasza praca obecnego zarządu i poprzedniego w ciągu tego roku doprowadziła do tego, że potrafiliśmy taki budżet skonstruować.
I po drugie, cieszę się z tego powodu, ponieważ wszyscy radni obecni na sesji ten budżet poparli. Należy też podkreślić bardzo ważny fakt, taki, że szpital, który miał zadłużenie ponad trzynastu milionów z planu B, dziś wychodzi na prostą. My jako Rada Powiatu spłacamy ten kredyt co miesiąc ponad sto tysięcy. Zatem jak Państwo widzicie, w tej sytuacji trudnej dla jednostek samorządu również sobie z tym radzimy, nie mamy żadnego opóźnienia ze spłatą i jeśli wszystko dobrze pójdzie, a nie przewiduję inaczej, to za około dwóch lat też ten problem rozwiążemy, czyli spłacimy dług w całości.
Trzeciego stycznia gmina Przygodzice wprowadziła obostrzeżenia w związku z wykryciem wirusa H pięć N osiem ptasiej grypy. Specjalna strefa zapowietrzenia została wprowadzona w promieniu trzech kilometrów od miejsca wystąpienia ogniska wirusa. Strefa dotyczy Topoli Małej oraz części miejscowości Radziwiłłów i Gorzyc Wielkich. Przygodzice leżą około czterdzieści kilometrów od Milicza. Obecnie nie ma informacji o rozprzestrzenianiu się wirusa.
Zagrożenie chorobami zakaźnymi dla powiatu milickiego w ostatnim czasie zmieniło się diametralnie. Dwa miesiące temu w Lubuskim stwierdzono afrykański pomór świń, który do tego czasu był stwierdzany po prawej stronie Wisły, <clears throat> a pod koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego się okazało, że w województwie lubelskim i w województwie wielkopolskim stwierdzono przypadki ptasiej grypy. Przypadek w województwie wielkopolskim to jest stwierdzony dwadzieścia kilometrów od granicy naszego powiatu, dlatego w tej chwili zachowujemy bardzo poważne środki ostrożności i przypominamy wszystkim o zasadach utrzymywania kur, które to były stosowane trzy cztery lata temu, kiedy była fala ptasiej grypy w Polsce. Kontrolujemy duże fermy drobiu, czy stosują zasady bioasekuracji. Ochrona, ta bioasekuracja gospodarstw powinna polegać na tym, żeby unikać pojenia drobiu wodą z cieków wodnych, żeby nie przynosić do kurników rzeczy związanych z ptactwem dzikim. Wirus jest bardzo zjadliwy dla, dla ptaków, natomiast jeżeli chodzi o zagrożenia dla człowieka, to nie stwierdzono przypadków przeniesienia i jakichś zachorowań na ten typ wirusa grypy. To przypomnę, że to jest H pięć N osiem. Niemniej wszyscy ostrzegają wszystkich, którzy mają kontakt z drobiem, a zwłaszcza wtedy, kiedy dochodzi do epizoocji, żeby po każdym kontakcie z kurnikiem, z ptakami dzikimi czy, czy ptakami z własnego chowu zachowywać podstawowe wymogi higieny. Wirus jest mimo swojej zjadliwości wrażliwy na detergenty, mydło, ginie w temperaturze siedemdziesięciu stopni, także drób ugotowany praktycznie nie stanowi na sto procent żadnego zagrożenia dla człowieka. Wydawałoby się, że zagrożone są tylko duże fermy, ale praktycznie zagrożone są fermy czy, czy kurniki o każdej ilości ptaków. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy by doszło do zainfekowania danego kurnika, a właściciel nie będzie zdawał sobie sprawy, że to jest to, to może dojść do rozwleczenia i do zakażenia następnych stad, które powodują, że wybuchnie, wybuchać będą poszczególne ogniska, które tak naprawdę stanowią zagrożenie dla tych hodowli i równocześnie dla interesu narodowego, ponieważ już dzisiaj się okazuje, że wybito dwieście tysięcy sztuk indyków, kur w województwie lubelskim i w województwie wielkopolskim. Natomiast no to wydaje się niedużo przy produkcji dwustu milionów sztuk ptactwa w Polsce w ciągu roku. Niemniej, a przy tym jeszcze przy założeniu, że w poprzedniej edycji ptasiej grypy w dwa tysiące szesnastym siedemnastym w Polsce wybito pięć i pół miliona sztuk. To te dwieście tysięcy wydawałoby się niedużo, niemniej skutki gospodarcze są bardzo poważne. Dlaczego? Dlatego, że poszczególne kraje odmawiają nam importu drobiu z naszego kraju, powodując tym, że no, eksport zostaje bardzo ograniczony.
trzeciego stycznia o godzinie dwunastej odbyło się uroczyste powitanie pierwszego noworodka urodzonego w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest nim Łucja z Gruszeczki, która urodziła się pierwszego stycznia o godzinie szóstej dwadzieścia. Szczęśliwą mamę oraz noworodka odwiedzili włodarze gminy i powiatu, przekazując tradycyjnie kwiaty oraz bony po tysiąc złotych na zakupy niezbędnych rzeczy dla maluszka. Szczęśliwym rodzicom gratulujemy, a małej Łucji życzymy wszystkiego, co dobre.
Pani Marta Góra urodziła pierwsze dzieciątko na naszym oddziale w tym roku. Dzień dobry. I proszę bardzo, włodarze, przedstawiciele władz i panowie prezesi naszego Milickiego Centrum Medycznego.
Włodarze pierwsi.
Pani wicestarosto, do boju.
No jest mi niezmiernie miło e, przywitać pierwszego milicza, pierwszą miliczankę, tak powinnam powiedzieć, e, na naszym terenie. Pani Łucja, gratulujemy Pani serdecznie.
Pani Mar- Marta.
Pani Marta, gratulujemy serdecznie Łu- córeczki Łucji.
A Łucja to córeczka.
No, oby się dziecko dobrze chowało, żebyście Państwo y, mieli wiele satysfakcji y, z macierzyństwa i z ojcowstwa. Dziecko, żeby spełniało swoje marzenia na naszym terenie milickim. Serdecznie gratuluję wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Tak, dla jeszcze tutaj
Ojej.
Bon zakupowy w sklepie Krasnal do
dodatkowo.
O.
wykorzystania na najpotrzebniejsze produkty.
Dziękuję, dziękuję.
Gratuluję.
Także jeszcze raz
Ślicznie
W imieniu pana
serdecznie
dziękuję.
starosty gratuluję.
gratulacje, proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę.
Gratulujemy Pani przede wszystkim.
No troszkę ciasno, ale proszę.
Bardzo się cieszymy, że to właśnie w tym szpitalu się urodziła Łucja.
No, twoja. Dobra.
Życzymy Pani i maleństwu Łucji wszystkiego najlepszego. I jeszcze raz mówię, cieszymy się, że to akurat w Milickim Centrum Medycznym i w imieniu pracowników Centrum składamy Pani wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tak, wszystkiego najlepszego. To jest taki list gratulacyjny dla rodziców, dla pani.
Oj.
Także będzie pamiątka dla, dla
Jak
Dziękuję.
maleństwa.
zbudujecie jeszcze jedną bombkę, to kupicie całą choinkę.
Tak.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Można zdjęcie zrobić, jak ktoś chce. O.
Proszę pamiętać.
Pamiętam.
Rozpustej bezpiecznie.
Pamiętam.
Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Pani Martuniu, zobacz, brakuje ci rąk, już ci trzeba jakoś pomagać.
No, jej, no.
Trzymamy, tak?
No i na koniec jeszcze ja. Myślę, że to już taka tradycja jest, że burmistrz wita pierwsze dziecko urodzone w naszej gminie corocznie na tym oddziale. Dołączamy się jako gmina Milicz również do, do tych gratulacji. Pani Marto, yy, tym bardziej, że, że to pierwsze dziecko urodziło się, jest yy, z, z gminy, z powiatu, ale również z gminy Milicz, z Gruszeczki.
Z powiatu.
Mhm.
Także gratulacje
Dziękuję bardzo, bardzo,
Gratulujemy gruszeczce.
i trzeci bukiet kwiatów i tu dla Pani też taki, taki czek na tysiąc złotych do wykorzystania.
bardzo, no bardzo dziękuję. Ojej, ojej, nie. Ojej, ojej, matko, dziękuję ślicznie.
E, pani...
A tutaj z panią leży pani, która urodziła osta-, ostatnie dziecko.
Tak. Przedostatni, no ale leżą razem, e, panie burmistrzu.
Ta, także ja również mam tutaj bukiecik kwiatów dla przedostatniego dziecka w naszej gminie, to również z naszej gminy jest, tak?
Pani Marto, druga Marto, zapraszam cię serdecznie. Tak. Z Milicza.
Także z Milicza.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Ale to faktycznie.
A gdzie jest właśnie Pani
Ile ważyła ta maleńka?
Ale jeden, ale jeden dzień różnicy, a już będą w innej klasie.
No, proszę bardzo. Pierwsze dziecko, Łucja, góra. Proszę bardzo. Władze odsłaniają, robią gałkę.
Odsłaniamy, tak?
Ciągniecie państwo, tylko tak, żeby się...
Za którą?
O nie, tu, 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 tu,
To za które ciągnij? Właśnie, właśnie,
Tu, tu?
tu, tu. Nie, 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 nie.
właśnie tu? Nie?
Tu?
Jedno i drugie.
Jedno i drugie.
Jedno tam.
Tu chyba od dołu, tak?
Tak?
Tak.
Dobrze?
Ale dziewczyny wymyśliły.
Pomału. Ja trzymam, żeby nie spadła.
O, może tak.
Jest Łucja.
Proszę bardzo. Jezus.
Łucja Góra, proszę.
Pierwszy, pierwszy, dwa dwudziesty.
Wszystko się zgadza, pani starosto, wszystko się zgadza.
Zbieżność.
W tym roku, w tym roku urodziło się już sześć noworodków.
I powiedzą, że załatwiła sobie po znajomości.
Już sześć?
Sześć już mamy, tak.
No to cudownie.
Tak, tak pójdzie niestety świat.
No właśnie. I tak i trzeba będzie znowu sprostować, nie?
Czyli w tym roku chyba zwiększymy i to ma maksymalnie.
No właśnie dlatego mówiłam do pana z radia, gdzie pan się podział?
<laughs> Pan z radia, zapraszamy.
Pan z radia ma jedno dziecko i zrodził pierwsze w, w Miliczu. Zapraszamy z drugim do Milicza.
Pomyślimy.
No nie pomyślimy, tylko prosimy o deklarację.
czterysta czterdzieści w tamtym, to w tym roku musi
Od razu z rocznikiem, tak?
Od
być powyżej pięciuset.
Może na kolejnego Sylwestra.
razu tak.
Tak, moje obydwie córki też tutaj.
Ale to właśnie dlatego też, panie wiceburmistrzu, nie ma pan syna i też proszę pomyśleć.
No właśnie.
A teraz zapraszam na informacje pogodowe, które przedstawi Oliwia Ochman. Oliwia, jakiej pogody możemy spodziewać się w ten weekend?
Styczeń jest najzimniejszym i najbardziej śnieżnym miesiącem w naszym kraju, przynajmniej tak wynika z wieloletniej statystyki klimatologicznej. Tegoroczny styczeń rozpoczął się jednak zupełnie niezimowo, raczej jesiennie, choć niektórzy twierdzą, że nawet wiosennie. Nic dziwnego, ponieważ ujemne temperatury dotychczas notowaliśmy głównie nocami i to też nie zawsze i nie wszędzie. A jakiej pogody możemy spodziewać się w weekend? Sobota powita nas temperaturą około sześciu stopni Celsjusza oraz niewielkim zachmurzeniem i wiatrem z kierunku zachodniego. Podobna pogoda będzie utrzymywać się w niedzielę, z tym, że możemy spodziewać się znacznie więcej słońca.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnego wydania Faktów Milickich.